Siemanko widzowie, to ja Miss Ania, widzowie, co dzisiaj będziemy robić, już oczywiście mówię. Zanim oczywiście przejdziemy do naszego odcinka, to jak wiecie, jakiś czas puszczałam widzowie na szorciku, że widzowie mam nowy sprzęt, no to znaczy widzowie nowy fotel. I tak widzowie, po skrócie wam powiem, co się stało ze starym fotelem, widzowie, musiałam go wyrzucić, bo widzowie, wiecie, na siedzisku się zrobiła wielka dziura od materiału, nie wiem jakim sposobem. No i widzowie, musiałam go wyrzucić, no bo co miałam z nim zrobić. No ale jak widzowie, jak później zamówiłam widzowie ten fotelik, który jest za mną, w kolorze oczywiście zielonym, moim ulubionym. No i akurat też pasuje widzowie do mojego pokoju. I to jest w ogóle fotel Kraken, tak na skrócie widzowie. No to wiecie, na szorcie tam puściłam, jak to wygląda. Bardzo, no i tam dodatkowo dostałam oczywiście podkładkę, jak wiecie. No i oczywiście ten fotel mogę sobie w tym starym widzowie takiego nie miałam widzowie tego, że mogę dla was nawet nagrywać widzowie, jak widzowie, jak nawet mogę sobie leżeć i dla was się przywitać. No i tutaj po prostu dużo funkcji, tak. Nawet wam tak, oj, w skrócie odchylenie tych, mogę sobie, o, tego teraz nie pokażę. O, na przykład mogę sobie przesuwać widzowie te. No i oczywiście tutaj mogę sobie, wiecie, przesuwać i po prostu, wiecie, sobie tak ten i to jest fajne do grania. Można, widzowie, też sobie drzemkę, bo są różne te, no wiecie, jak fotel, widzowie. Fotel jak fotel po prostu. No ale w takim kolorze jest, bym powiedziała, wygodny. No i jest taki spoko. Mogę, widzowie, ocenić na razie, jak użytkuję go już trochę czasu, to mogę go dobrze ocenić, bo jest spoko. No ale dobra. Właśnie w końcu przechodzimy do naszego odcinka. Dzisiaj sobie zrecenzujemy zestawik. No i bardziej go oczywiście otworzymy. A tym widzowie zestawikiem, który sobie widzowie zrecenzujemy, otworzymy. Jest nim widzowie, tadam, widzowie, to jest widzowie ten zestaw, to jest zestaw Lego Ninjago Dragon Rising o numerze 71806. A normalnie widzowie to 71806, też można tak widzowie. I to jest widzowie, po angielsku to jest widzowie Cole Element Earth Mech. A po polsku widzowie to jest widzowie mech żywioł ziemi Cole'a. Tak widzowie, to jest widzowie właśnie ten widzowie taki mech oczywiście Cole'a. No i pora na niego, bo dawno chyba nie mieliśmy żadnego mecha z zestawów. Ostatnio chyba widzowie recenzowaliśmy, jak widzicie za mną oczywiście naszą mroczną tą Dojo Cienia oczywiście, jakiś czas temu. Dzisiaj zapraszam Was oczywiście na odcineczek z tej pięknego dojo dla złoczyńców taki. A teraz już, że dawno nie składałam widzowie zestawiku, no to pora widzowie na ten zestawik. No dobra.
A, no i wam pokażę. Tak się widzowie prezentuje oczywiście. Dawno nie było z tej strony, widzieliście mnie, to ten. No tak, mamy tu oczywiście naszego Kaja i naszego smoczego Glanda, naszego mistrza. No i mamy, jak widzicie, tutaj naszego mecha. W tym zestawie się tylko mieszczą dwie figurki. Oczywiście nasz Cole i widzowie Wolf Mask Warrior. No to oczywiście wilczy, po prostu nasz wojownik. Wilczy oczywiście, tak zwany. Tak, żeby nie było, bo ich można... Tak, wojownik wilczej maski bardziej, no ale wojownik wilczy, no to też można powiedzieć. I co tu mamy? Tu mamy, jak widzicie, z boku Kaja, a tu z tyłu po prostu inne z mechy, które można, widzowie, zdobić i można sobie, widzowie, je mieszać. Tak, bo można, widzowie, je sobie mieszać i tak wiecie, bo się odczepiają, można sobie ten. My mamy oczywiście tego mecha Cole'a, tu mamy oczywiście ten Sory, no i tutaj jeszcze tego Kaja. Ja, widzowie, tych z tą Sorą i z Kajem to zrezygnowałam, mówię, bo mówię, takie, mówię, średnie dla mnie są, ale mówię, dla tego Cole'a, mówię, mi się podobał, widzowie, ten mech Cole'a i widzowie, ja żadnego mecha Cole'a jakby nie mam. Najwięcej, widzowie, mam innych mechów chyba, na przykład Zejna, widzowie, no jakieś tam mechy mam, ale Cole'a na przykład nie mam, no to widzowie będę miała, a akurat mi się ten z tych trzech, co tu było, widzowie, ten. Ale co tu jeszcze jest pokazane? Po prostu, że rozbieracie, jak widzicie, no i można, jak widzicie tutaj, jak widzicie, łączyć po prostu, na przykład to wzięli tor Cole'a, na przykład łapy na przykład Kaja i na przykład dół oczywiście od Sory. No i na przykład tutaj inaczej. Takie są, widzowie, różne warianty jakby. O, na przykład tu piszę po polsku. Spersonalizuj swojego mecha. No, że możecie sobie, jak macie te trzy mechy, albo nawet z tych dwóch, jakby na przykład, nie wiem, Cole'a, czy Sory, czy Kaja na przykład dodatkowo do tego, no to możecie sobie tak mieszać po prostu. Ale, no dobra, widzowie, nie przedłużając, już wam pokazałam ładnie oczywiście pudełko. No to sobie, no co, otwieramy. A, jeszcze tutaj mamy, jak widzicie, nasze figurki. No i co, otwieramy. Bierzemy oczywiście, biorę mój oczywiście sprzęt. Tylko... Aha. A dobra, na szczęście znalazłam mój po prostu sprzęt do otwierania pudełek, bo teraz widzowie normalnie to bym wsadziła tu, widzowie, bo jest na paluszki, ale widzowie, żeby nie niszczyć tego, to po prostu mam swój oczywiście sposób, że otwieram naszym cudownym oczywiście sprzętem.
Dobra, wiecie co? Wezmę was na drugą stronę, ja tu widzowie już może sobie to otworzę. No spokojnie z drugiej strony. Wy po prostu poczekajcie chwilę, ja już to otwieram. No to momencik ten. Dobra. To myślałam, że widzowie już ten, ale widzowie już szybko oczywiście widzowie otworzyłam. No i jak widzicie, mamy widzowie tutaj nasze saszetki. No i widać, że są widzowie papierowe tym razem. To spoczko. No dobra, to ja już wyjmuję. Mamy widzowie jedyneczkę. Sporą. I widzowie dwójeczkę. No to mamy dwie duże saszetki. No nie za wiele, ale coś jest. Mamy też widzowie instrukcję. No instrukcja, jak oczywiście instrukcja. I widzowie to wszystko. No nie za wiele widzowie tego. No ale dobra. Pudełko oczywiście widzowie wezmę na bok, bo nam się nie przyda. No i wam pokazuję, jak to wygląda z drugiej strony. Ja już jestem, jak widzicie, no tak. Mamy tutaj widzowie tak. Instrukcję, no to wiadomo, ale to widzowie wam pokażę. I mamy widzowie 0 naklejek. Bo tutaj widzowie nie mamy w ogóle naklejek, a tutaj ten element, który tu mamy, no to oczywiście będzie widać wydrukowany. No i oczywiście dwa widzowie saszetki widzowie Lego w papierowej oczywiście wersji. Ciekawa jestem, czy w środku będzie widzowie, wiecie, jaka wersja. Papierowa czy foliowa, ale to widzowie zobaczę. No dobra, trochę czy początek taki długi, no ale dobra. Znacie oczywiście mnie od dziś widzowie, ja idę oczywiście to składać, oczywiście jak złożę widzowie tego mecha, oczywiście Cole'a żywiołu ziemi. Widzowie, no to oczywiście do Was powracam i pokazuję jego funkcję i tak oczywiście dalej i figurki. No dobra, to ja widzowie idę oczywiście składać. Jestem widzowie z powrotem, jak widzicie już ułożyłam naszego mecha żywiołu ziemi, oczywiście Cole'a, tak, jak widzicie już, jak widzicie stoi, jak widzicie z takim wielkim oczywiście młotem. Zaraz oczywiście Wam go pokażę, oczywiście minifigurki, które tu dostajemy, ale najpierw oczywiście jak zwykle patrzymy na oczywiście instrukcję. No i oczywiście elementy, które oczywiście zostały oczywiście. No i oczywiście w papierowe musiałam <laughs> zostawić. I trochę ich zostało, bo zostało, już Wam pokazuję. O takie różne widzowie, jakieś takie od te takie lawowe, jeden złoty, jeden tam szary, jeden taki jak widzicie czarny. Nie za wiele tego zostało, no ale coś tam widzowie zawsze zostaje, jakieś drobnice. Ale dobra, teraz widzowie pokażę wam oczywiście instrukcję. No i widzowie, powiem wam, że teraz przerwę zrobiłam oczywiście od tych z aplikacji oczywiście, bo można sobie, wiecie, układać z aplikacją.
Lego Bullet, o, z tą aplikacją. Ale wiecie, zrobiłam taką widzowie przerwę po prostu od tej aplikacji. Mówię, teraz sobie składam widzowie z instrukcją papierową, bo jak nie miałam widzowie tej aplikacji, no to widzowie składałam zawsze z papierową. A teraz mówię, powrócę do tego, do takich, wiecie, jak kiedyś układałam, że z instrukcją papierową. No ale dobra. Czy tu mamy jakąś widzowie reklamę? No dobra, tu... A, i w ogóle tu jest w ogóle fajne, tak tutaj na dole, jak widzicie, tutaj mamy oczywiście ile nam zostało instrukcji. Na przykład mamy tu widzowie naszego Cole'a. Taka ciekawostka fajna w tej instrukcji, że jakby sobie Cole idzie, idzie, żeby dojść do końca jakby naszego oczywiście składania, na przykład jego mecha. No ale dobra, zobaczymy, czy tu mamy jakiś jakąś reklamę. No tak, taką samą reklamę jak widzowie na pudełku, co na początku wam pokazywałam. Że spersonalizuj swojego mecha, aha. No i mamy widzowie oczywiście tego mecha Cole'a. Jeszcze jest Sori, oczywiście Kaja. No i wiecie, możemy oczywiście, jak widzicie, mieszać sobie po prostu różne takie kombinacje tych mechów. Jak ktoś ma widzowie więcej tych mechów. Ja mam tylko widzowie tego mecha Cole'a, bo ze Sory zrezygnowałam, bo widzowie mam jej ten motocykl taki, wiecie, który może się w mecha, to mówię, zrezygnowałam. A Kaja to mi się taki, wiecie, średnio podobał, to ten. Aha, i nie mamy żadnej jakiejś innej reklamy, bo zawsze czasem z zestawami, a tu mamy po prostu reklamę o tych oczywiście mechach, że możemy sobie łączyć. No dobra, to jest oczywiście wszystko, no to sobie odłożymy oczywiście naszą oczywiście instrukcję, oczywiście elementy dodatkowe, ja to sobie później pochowam po odcinku, instrukcje i elementy. No i przechodzimy oczywiście do naszego oczywiście mecha, którego mamy. No i oczywiście zaczniemy od minifigurek. Mamy tylko minifigurek tylko dwie, bo mamy jak widzicie Cole'a i naszego tego wojowniczego oczywiście, no wiecie kogo, wojownika wilczej oczywiście maski. No i zaczniemy oczywiście też naszego wojownika wilczej maski. Już widzowie tych wojowników znamy bardzo dużo. No i jak widzicie, zostaje jak widzicie taki miecz, no to nie taka katana, tylko po prostu taki mieczyk. Ale już chyba gdzieś był w takim zestawie ten mieczyk. W sumie mogę w opisie tak dokładnie jak on się nazywa, ale po prostu taki, wiecie, zwyczajny miecz.
Aha, dokładnie nie piszę, jaki to jest dokładnie miecz, po prostu miecz. No ale taki inny kształt, wiecie o co chodzi. Taki, nie taki jak Cole ma, taki prosty, tylko taki jak widzicie zawinięty. No ale okej, oczywiście ten strój, wiecie, znamy oczywiście nie od dziś, bo już dużo w tych zestawach z Dragon Rising, jak pojawi się wilczy wojownicy, no to już trochę tych wojowników wilczej maski było. To już te stroje tak już kojarzymy, nie powiem. No i oczywiście co skrywa oczywiście za maską? Oczywiście taka ten i druga oczywiście do ładowania i powiem wam, że te twarze tych wilczych oczywiście widzowie wojowników to już się tak nie zmieniają. Jakbym powiedziała widzowie, że jakby jest jedna główka widzowie do tych wilczych wojowników, nie ma jakiejś innej na przykład. Chodzi mi o ten kształt, o ten kolor, bo jakby niczym się chyba nie różnią. Możecie oczywiście dać oczywiście znać w komentarzu, ale szczerze mówiąc, oczywiście tak jak już otwierałam już dużo widzowie zestawów z Dragon Rising, no to z tych, wiecie, z tymi wojownikami, to tak zwróciłam uwagę, że widzowie te główki oczywiście niczym się nie różnią. W gazetkach tak samo. Szkoda, nie mam teraz przy okazji jakiegoś innego, to byśmy sobie sprawdzili. No ale oczywiście ten, nie ma jakoś teraz, poczekajcie, musiałabym stanąć. Dobra. Mam takiego wojownika z gazetki na przykład. Możemy porównać, no bo to jest prawie to samo. Niczym te stroje się nie ten. I zobaczymy, czy ten gościu ma taką... No nie, widzowie, to jest to samo. To nie <laughs> musicie jak coś pisać, że ten, ale widzowie, to jest to samo. Niczym się widzowie... Czekajcie. O, tamtego kolegę odłożę. No to wiecie, jakby te główki od tych wilczych niczym się nie różnią po prostu. No ale figurka niczego sobie, jedynie no mamy w spoko miecz. No ale tych wojowników to już <laughs> można mieć całą armię w sumie. Ale ja będę miała taką armię tych wilczych wojowników. Niech będzie. No to kolejnego będę miała wojownika wilczej oczywiście maski, ale oceniam oczywiście bardzo dobrze, bo jest spoczko. No i dobra, mamy oczywiście naszego Cole'a, bo no oczywiście, czyj oczywiście jest mech, oczywiście Cole'a, no to musi być Cole. No i oczywiście spójrzmy na niego. Oczywiście ma przepiękny, jak widzicie, oczywiście stroj. No i oczywiście, jak widzicie, broń, jak widzicie, dostaje złotą oczywiście katanę, no oczywiście zwykły, oczywiście miecz.
No i strójniczymy oczywiście sobie, naprawdę tył bardzo ładny, tu mamy jakiś napis po ninjago stylu. Wiecie co, muszę z ciekawości, bo kiedyś w jakiejś gazetce był chyba taki słowniczek, czy chyba nawet w instrukcji ogrodów. Teraz oczywiście, no ten, ale co tu piszę, no, może wiecie coś z ciekawości, później sobie gdzieś poszukam i może w opisie uda mi się widzowie napisać oczywiście, co z tyłu oczywiście tu pisze Cole'a, bo to jest łatwo do rozeznania, bo kiedyś gdzieś tam widzowie dostaliśmy jakby ten, wiecie, słowniczek w stylu ninjago i możemy tutaj ten. Mi się wydaje, że ta tutaj, ten symbol to kojarzę chyba A było, ale nie jestem do końca pewna, bo tego ten, ale to widzowie oczywiście sobie w opisie napiszę, co tutaj pisze oczywiście z tyłu Cole'a. Jak widzicie, widzowie, maska oczywiście Cole'a, jak widzicie, jest czarno, oczywiście pomarańczowy. I czy Cole oczywiście ma dwie twarze, oczywiście ma, jak widzicie tutaj ma taką niezadowoloną zbytnio, jakby chyba ciasno ktoś mu zjadł, a drugą jak widzicie, że jest ucieszony, że ma w końcu ciasto czy coś takiego. Spoczko. Ale też figurka niczego sobie, bardzo oczywiście fajna. No i oczywiście zobaczmy naszego tego mecha. Mamy, jak widzicie, wielki, jak widzicie, młot do niego. No i powiem wam szczerze mówiąc, konstrukcja, bym powiedziała, jest spoko. No i bardzo przyciąga uwagę tego mecha, widzowie, ten młot, który, no bo oczywiście wiecie, mech Cole'a jest znany oczywiście, widzowie, z młotów. No to oczywiście do mecha oczywiście Cole'a nie mogło zabraknąć jakiegoś młotu. No to widzowie mamy. I powiem wam, że jest bardzo fajny. Można go oczywiście wyczepić, wiecie, wyjąć, ale widzowie fajnie wygląda z nim, no to nie będę mu zabierała. No i dobra, weźmiemy sobie tego. Wezmę dwoma rączkami, żebyście oczywiście widzieli. No bo widzowie, dwoma łapkami bardziej wam pokażę go, niż jakbym miała oczywiście, jakby powiedzieć, wiecie, jedną ręką. No to wam tak pokażę. No tak, jak widzicie, możemy widzowie tu poruszać, jak widzicie. Możemy oczywiście ten młot, jak mówiłam, spokojnie go wyjąć, możemy go najpierw przyjrzeć mu się, zaraz ci oddam oczywiście.
No taki, wiecie, fajny mech, fajny młot. Chciałam <laughs> powiedzieć mech, ale chodzi mi oczywiście młot bardziej. No to powiem wam, że tu możemy sobie, jak widzicie, poruszać. No ale oczywiście taki jakby zwykły młotek też fajny. No wiecie, dół to taki, wiecie, jak zwykły, ale ta góra bardzo fajnie ten. Jedynie, co mi się tutaj tak średnio podoba, tutaj. Powiecie dlaczego, bo to sobie widać. Rozumiem, że ten, ale jeśli mogli na przykład tą górę, bo tu jest taki specjalny klocek, żeby coś jeszcze tu mogło wejść, nie wiem, jakiś takie ten, bo tak widzowie, no to tak to, no tutaj środek mogli inaczej zrobić, nie wiem, tu wsadzić jakąś dekorację, czy nie wiem, jakiś nawet już to dodać, takie coś na przykład, czy coś takiego, żeby ten, no może to nie jest takie, aż tak, może to nie przeszkadza, ale no tu mogli coś jeszcze pokombinować, ale jest widzowie nie najgorzej. No to zwrócę oczywiście Cole'owi tutaj młot jego, bardziej mechowi, ale wiecie o co chodzi. No i co tutaj oczywiście można robić? Oczywiście jak w każdym oczywiście mechu można sobie tu poruszać, oczywiście jak widzicie nogami, jedną, drugą, to możemy sobie tak poruszać, bo jak widzicie mamy tu oczywiście mechanizm. Mamy tu też widzowie fajną skrytkę, jak widzicie, na miecz. W sumie jakby Cole dostaje ten miecz, bo widzowie w instrukcji jakby nie pokazuje. Teraz nie mogę tego, wiecie, znaleźć. Ale wiecie, nie pokazuje, żeby zabrać Cole'owi jakby ten mieczek, który on ma. Czekajcie, zobaczę. To jest może na nogach? Nie wiem właśnie, czy tu? Czekajcie sekundkę, bo... O! Jakby widzowie tu nie pokazuje właśnie, czy trzeba zabrać albo... Teraz tak się zastanawiam, widzowie, bo czy mu chodzi, właśnie im chodzi, żeby... No tak, jak on jest tutaj wsadzony Cole, to może jakby tą broń... Wiecie co chodzi, jakby tą broń można, widzowie, schować. Bo tu nie pokazuje, żeby... Niby tam jest pokazane na zdjęciu, żeby ten Cole wsiada w ten, bo zaraz go oczywiście wsadzimy i może tutaj sobie schować. Ja na razie wziąłem jakby, bo ten, ale z tego wychodzi po prostu jakby, że po prostu jak wsadzacie oczywiście naszego Cole'a do mecha, to po prostu możecie mu wsadzić tutaj oczywiście broń.
No jakby ja tego, jakby po prostu wiecie, instrukcja wam tak tam mówi, że jakby wiecie, ale szczerze mówiąc, jak nawet dodacie dodatkową tu broń, to chyba nic się z takiego wielkiego nie stało, jakby to dałam dodatkową, bo to w sumie bardziej powinien być dodatkowy. W sumie ja na TikToka też widzowie wzięłam widzowie elementy dodatkowe już widzowie bez tej broni, bo tam wiecie też wstawiam na Instagrama i <laughs> powinno być bez tej jakby dodatkowych, no ale dobra, już niech będzie, już tam to nie jest jakiś szczegół. No ale oczywiście jakby to jest dodatkowa broń, ale wiecie o co chodzi, po prostu jak wsadzamy oczywiście naszego Cole'a do środka, no to jakby musimy tą wyjąć i po prostu możemy sobie ją tutaj po prostu wsadzić. No ale pokazałam wam oczywiście, jak to powinno oczywiście wyglądać tutaj oczywiście. No ale okej. No ale dobra, co tu jeszcze dalej? No oczywiście tutaj mech, oczywiście Cole'a może jak widzicie ruszać łapkami. Jaką chcecie stronę. Oczywiście jak widzicie ten młot od razu fajnie tak lata. Tak fajnie lata, no ale możecie sobie poruszać. Jak widzicie możemy, jak widzicie tutaj poruszać łapkami, jak ten. No i oczywiście główna oczywiście komora, oczywiście tu bez naklejek było, tu było tylko wydrukowany taki jak widzicie smok. No i tutaj możemy otwierać i tutaj możemy oczywiście Cole'a wsadzić. I to wsadzimy. No i oczywiście zabierzemy mu tą, bo oczywiście nie może być. No i oczywiście dobra, już niech zostanie ta, jakby tę na drugą schowam może, wiecie, do woreczka dodatkowego, bo powinno zostać. Ale okej. Ale dobra, wsadzamy w takiej pozycji oczywiście Cole'a na siedząco, no i wkładamy, no i jak widzicie tutaj jakby jest tak zabudowany, że widać mu tylko jak widzicie głowę. Nic poza tym nie widać, tylko po prostu widzowie jego główkę i to wszystko. No i oczywiście może tutaj atakować oczywiście naszego wojowniczego, wilczego koleżkę. I w sumie widzowie to wszystko z mecha. No bo co tutaj można o mechu mówić? Po prostu on nie jest za duży. No bo się nie widzi widzowie, bo ten zestaw ma tylko 235 elementów, to nie jest jakiś duży. Ale jak na mecha Cole'a, no to bym powiedziała, że jest spoko. Oceniam go dobrze, bo będziemy pomału oczywiście kończyć. Ma fajne funkcje, no bo wiecie, jak mech, no to już się porusza ten. Bardzo fajny ten młot jest do niego. Same figurki oczywiście fajne, no i fajne funkcje, no i fajnie, że pomyśleli tutaj u mecha Cole'a, żeby na przykład jak Cole wchodzi do swojego oczywiście mecha, no to żeby można było jego broń sobie spokojnie tak na bok oczywiście ten. Szczerze mówiąc, jakby były dwie obok, gdzie co chodzi, Szczerze mówiąc, jakby mogły być obok dwie tutaj, to też by się nic nie stało, też by <laughs> chyba fajnie wyglądało. No ale oczywiście fajnie, że takie coś na broń oczywiście pomyśli. No dobra widzowie, ja się będę pomału z wami żegnać. Sądzę, że wam odcineczek oczywiście się podobał. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, <laughs> chciałam powiedzieć. Oczywiście jak wam się oczywiście podoba mech, czy macie oczywiście. No i te oczywiście jak oceniacie sami oczywiście zestaw. Ja oceniam oczywiście jeszcze raz bardzo dobrze. Mogę wam oczywiście ten zestaw polecić, jak lubicie takiego mniejszego mecha Cole'a niż takiego większego z Dragon Classic, ale mogę ocenić jak na takiego małego mecha mogę strasznie polecić. No dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym materiale. No to nie przedłużając, to się z wami oczywiście żegnam. No to bye!